Siema, ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale w grze Zombie Island. W kolejnym odcinku z otwierania zasp Mietka za dolce. No, gra mi wyjątkowo teraz muli, to już tak wspomnę w nawiasie, bo mam drugą grę uruchomioną, no ale no i tak, dlatego to tak chodzi, zazwyczaj chodzi szybciej. No tutaj zostały rzeczywiście dwie zaspy. Kolejna będzie jeszcze trwała 3 godziny, strażnik, no o, po strażniku widać, że 4,5 godziny, no ale ja za, nie wiem, za 20 minut, za pół godzinki wychodzę, tak więc już, a wrócę pewnie za 5-6 godzin. No, a jadę do lekarza akurat, tak więc ten, wszystko tylko w sumie po to, żeby szybciej zacząć nagrywać, bo na razie no takie obowiązkowe filmiki jak zaspy to nagrywam, ale takie dłuższe, konkretniejsze filmy, no nie, no. Chory jestem, kaszlę, nawet chyba jakieś z płucami coś, no. Widać tutaj zwykły kapselek, ten srebrny. Tak. Tutaj, no też zwykły niestety srebrny kapselek. Następny, nic w sumie z kapselkowatych. Tutaj też zwykły kapselek widać. A z tego co wiem, to mam wrzucony na YouTube film z odbierania zasp. Ho, ho, ho. Jeszcze poprzedni, nieopublikowany. I zrobię właśnie specjalnie tak. Kto tam? Że o 14:15 puszczę obydwa te filmy. Tak będzie lepiej, bo się nazbierało po prostu. Nie opublikowałem. Dobra, no to jak widać, żadne złote nic nie było. Czyli ogólnie lipa. No i jeszcze wiadomo, no standardowo pozbierać to. No jejku, ten zombie jak tu będzie szedł. Jeszcze był na jakimś drugim końcu wyspy, gdzie ja go tam zapodziałem. No i to wiadomo. To co zawsze, no. Złote kapsle już nie lecą, jak się otwiera zwykłe. Otwarte już zaspy. Tu jeszcze się rozglądam, czy nic nie ma. No i dobra. Otwieram następne. Tutaj zasypka. Tutaj, tutaj. No już muszę poczekać, aż ten dupek tutaj przyjdzie.
No często helia leci, jakieś czarne, białe ręce, jakiś materiał do budowy. No te rękawiczki to są przedmioty wartościowe, z tego co się orientuję. Jakieś kolekcje, no czasami złoty, zdarzy się rzeczywiście zwykły kapselek. Ten, jak ktoś po prostu zwyczajnie nastawia mietkę, to też ma zwykłe kapsle. O, znowu, drugi złoty kapsel, tak więc no, nie, zwykły kapsel, przejęzyczyłem się. No i tyle. Oczywiście standardowo chyba mam do pokręcenia, o właśnie tych admirałów, to na tym filmie też to robię. Proszę bardzo. Na 2 dni, czyli już powiedzmy, że się na jednym kręceniu na 24 godziny zwrócił jeden dzień. I znowu kolejne 2 dni. To już można powiedzieć 3 na plusie. O, 3 dni, czyli już tak jakby 6 na plusie dni do przodu. Na 4 admirałach. 6 dni, no i jeszcze jeden dzień, no tak jakby ty w jeden dzień wylosowałem 7 dni sobie, nie? Czasami się zdarzy, że gorzej, nie? To akurat bardzo dobre losowanie. Drzewko miłości jeszcze. No, tutaj rzadko się uda, że się wylosuje superplony, a tylko o superplony tutaj w sumie chodzi. No i tablica, której nie można przenieść, która jest tylko tutaj. No, chociaż regularnie sprawdzam, czy przypadkiem nie wydali aktualizacji, że można tam tablicę przenieść, ale nie. Ona chyba tutaj pozostanie już do końca. No i dobra, tyle w tym filmie. Tak więc, co dzisiaj mamy? Wtoreczek, 6 luty. Ten filmik, może, o, ten filmik dam na 16, tak? A ten poprzedni na 15, który nagrałem dużo, dużo wcześniej. A taka sytuacja nastąpiła, że przy jednym zbieraniu, poprzednim zbieraniu zasp, nie zebrałem ich za dolce, bo źle obliczyłem czas, tam było chyba 4 zaspy czy coś, ale to była godzina dosyć wczesna, chyba 20, 21, no i no ktoś mi zebrał. A poprzedniego, jeszcze wcześniejszego razu, to też z morce zapomniałem powiedzieć, w sumie zdawałem sobie sprawę, że są te zaspy, że one się tam, rzeczywiście strażnik się skończył, ale coś mnie wzięło, taki najgorszy dzień choroby miałem, jakby grypa mnie brała czy coś i dałem sobie spokój, odpuściłem sobie, wiedziałem, że to będzie kliknięte, no i tyle.
Z ciekawości, bo pewnie niektórzy patrzą na tego potworka. Kto tu tak kliknął? No, Zmorka i XaNtoR to sobie klikają na 31 metrów zazwyczaj. Czasami ja zapomnę. No tu dodatkowo i Happy Coxer, Daniel Leśleć kliknął na 151, oddałem 150. Aaron Pogi, u którego bardzo fajnych kupców zresztą, zawsze wszystkich kupuję, też oddałem. Tutaj Madziuli też oddałem, tu. Te dolcowe to oddałem, no i fajnie. No to tyle, zaraz wysyłam i pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, już bez tego głosu chorego. Trzymajcie się, pa.